Cześć mordeczki, z tej strony Fabian. <clears throat> Tak nagrywam film, bo chciałbym wam o czymś przypomnieć, o subskrypcji tego kanału, żebyście byli na bieżąco z następnymi filmami. Zapraszam na Oliwiera kanał, bo ma 8 subskrypcji. Dodajcie mu 1000 subskrypcji. Jak dobijecie, to jesteście mądrzy. Damy wam 1000 fałdolców. <clears throat> Do wygrania jest. Jak mi wbijecie i no. I tak to Oli na Instagramie się nazywa Lord Stottive. Obserwujcie, zasubskrybujcie ten kanał, bo zaraz Oli do mnie przychodzi, a już jest taka godzina. Taka, taka. Idź. Ciszej. Oli, zadzwoń do mnie. Oli, zadzwoń, no nagraj jakiś filmik, po drodze może akurat, nie? I wyślij mi albo na YouTube, dobra? I podaj mi cynk. Nara.